Dzisiaj wielka jest rocznica. jedenastego listopada, tym co zmarli za ojczyznę, hołd wdzięczności Polska składa. Im to bowiem zawdzięczamy wolność, polską mowę w szkole. To, że tylko z ksiąg historii poznajemy dziś niewolę. Uroczyście biją dzwony, w mieście flagi rozwinięto i me serce się raduje, że obchodzę polskie święto.
Do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba. Tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie winą jest dużą obsować gniazdo na gruszy bocianie, bo wszystkim służą. Tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie pierwsze ukłony są jak odwieczne Chrystusa wyznanie, bądź pochwalony. Tęskno mi, Panie. Tęskno mi jeszcze i do rzeczy innej, której już nie wiem, gdzie leży mieszkanie, równie niewinnej. Tęskno mi, Panie. Do beztęsknoty i do bezmyślenia, do tych, co mają tak za tak, nie za nie, bez światło cienia. Tęskno mi, Panie.
Pewnego razu było sobie trzech kuzynów. Każdy z nich wychowywał się w innym zawodzie. Los tak chciał, że w tysiąc dziewięćset szesnastym roku mogli się oni spotkać w Poznaniu. Dlatego spróbujemy dowiedzieć się, o czym rozmawiali.
Kiedy przyjechaliście? Ja dziś rano, ale tu u was w Poznaniu zimno. U mnie w Krakowie o wiele cieplej i weselej.
Jak to? Weselej dlaczego?
Wszędzie te pruskie patrole, biletu nie można kupić, są drogie i zaraz wołają o dokumenty.
E, to u nas w Warszawie Ruscy są jeszcze gorsi. Potrafią bez powodu uderzyć, a nawet do więzienia na cały dzień wsadzić. Bez powodu.
Babcia mówi, że tylko niepodległość może to wszystko zmienić.
Ale co ma zmienić? Co to w ogóle jest ta niepodległość?
Jak to nie wiesz? Przecież jesteś Polakiem.
No to co? Nie wiem. A bo to nam źle?
Co ty mówisz? Ty naprawdę nie wiesz, co to jest wolność i niepodległość?
Nie, nie uczyli nas tego w szkole.
No co ty? Przecież nikogo z nas nie uczyli. I Ruscy, i Niemcy chcieliby, żebyśmy zapomnieli, że jesteśmy Polakami.
To dlatego w szkole uczą nas po niemiecku, a Jasia po rosyjsku?
Tak, nie chcą, żebyśmy wiedzieli, że Polska kiedyś była wolna, wielka i potężna. Chodźcie do gabinetu dziadka, ma tam stare mapy. Pokażę wam, jaka kiedyś była Polska.
Patrzcie, chłopaki, i wcale nie było granic między Krakowem, Poznaniem i Warszawą. I napisy są wszędzie po polsku. Fajnie mieli nasi przodkowie.
Tata opowiadał mi historię Polski. Mówił, że o wolność trzeba walczyć, robić wszystko, żeby nie zapomnieć języka polskiego, naszego ojczystego. Trzeba strzec wiary w Boga, walczyć w wojnie, przelać krew i umrzeć za ojczyznę.
Tak, to prawda. Wujek Mirek opowiadał, jak w tysiąc dziewięćset pierwszym roku zbuntowały się dzieci polskie. Było to we Wrześni, blisko Poznania. One się zbuntowały, bo chciały uczyć się i mówić po polsku.
Dzieci? To chyba niemożliwe.
Możliwe. Nie dość, że w szkołach i urzędach musimy szwargotać po niemiecku, to Niemcy chcieli, żeby dzieci mówiły modlitwę po niemiecku, a nie po polsku. I dzieci odmówiły.
I co dalej?
Były za to bite i nie puszczano ich do domu. Znacie panią Konopnicką? Ona napisała o tym raport.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy pogrześć mowy. Polskim naród, polski lud, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas zniemczył wróg, tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i pył krzyżacka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy próg, tak nam dopomóż Bóg. Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz, ni dzieci nam Germanił. Orężny stanie hufiec nasz, tu będzie nam hetmanił. Pójdziem, gdy zabrzmi złoty róg, tak nam dopomóż Bóg.
A to dzielne dzieciaki. U nas w Warszawie, jak uczyliśmy się po kryjomu w domach, to można było trafić do więzienia. A nauczyciela spod czwórki wywieziono na Sybir, na zesłanie. Już cztery lata go tam trzymają. Smutny nasz los.
Cisza, nie taki smutny. Jest wojna.
Z głębi dziejów, z krain mrocznych, burz dziewiczych pól i sępów, nasz rodowód, nasz początek. Hen od Piasta Echa. Długi łańcuch ludzkich istnień, połączony myślą prostą, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Wtedy, kiedy los nieznany rozsypywał nas po kątach, kiedy obce wiatry gnały, obce orły nam do kąta. Przy ogniskach wybuchała niewzmożona nuta swojska. Żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Matki żony w mrocznych izbach wyszywały na sztandarach hasło honor i ojczyzna i ruszyła w pole wiara. I ruszyła wiara w pole od Chicago do Tobolska. Żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską.